Dzień dobry, Agnieszka Siewiereniuk-Macierowska i portal internetowy Dzień Dobry Białystok. Dzisiaj jestem na Starosielcach i nie sama, jest ze mną radna Katarzyna Siemieniuk. Dzień dobry, pani radna z tego okręgu.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry szanowni państwo.
Jesteśmy tutaj nie bez przyczyny, bo przed chwilą właśnie skończył się tutaj taki korek, gdzie są tory i tutaj te światła też z drugiej strony godziny szczytu. Na razie się rozluźniło, ale za chwilę znowu będzie tłoczniej. No i chcemy porozmawiać, przynajmniej ja chcę porozmawiać o tym, że Starosielce są trochę jakby odcięte od tego Białegostoku, mimo że są przecież tyle lat w granicach miasta. Trasa Niepodległości miała poprawić komunikację, czy poprawiła?
Pani redaktor, na przełomie roku, grudzień, styczeń, odbyły się konsultacje w ramach gminnego programu rewitalizacji miasta Białystok na lata 2024 i 20 i 34. W wyniku tych analiz, ankiet, gdzie mieszkańcy mogli internetowo bądź papierowo lub podczas spotkań z mieszkańcami wykazać, na jakich osiedlach istnieją jakiego rodzaju problemy. I w wyniku tych badań, analiz nastąpiły wnioski, że właśnie Starosielce są słabo skomunikowane z resztą miasta.
No bo to jest tak, że faktycznie oddzielają tory, zresztą to jest taki charakterystyczny punkt, proszę Państwa, te tory, które są przede mną, Państwo nie widzą, ale te tory naprawdę są przede mną, ten duży przejazd kolejowy i one faktycznie, to jest taki punkt chyba najbardziej charakterystyczny, bo to na wjeździe do Starosielc, ale też z drugiej strony, tam od strony ulicy Klepackiej też mamy tory i te tory chyba utrudniają, no ale mamy XXI wiek, Trasa Niepodległości miała nam skrócić tę drogę, a w mojej ocenie ona no, częściowo tylko skraca, bo ludzie, którzy nie mają własnych samochodów, z tej trasy Niepodległości nie skorzystają. Ktoś na przykład, jeżeli będzie chciał się dostać z Nowego Miasta na Słoneczny Stok, już nawet nie na Starosielce, nadal musi autobusem godzinkę jechać.
To prawda. Powiem tak, cieszy fakt, że powstają nowe drogi, że stare są remontowane, że powstała właśnie zachodnia obwodnica Białegostoku, czyli trasa Niepodległości. Jednakże to powoduje, że jest płynniejszy ruch samochodowy, a jednakże komunikacja miejska w dalszym ciągu przebiega po tych samych starych trasach. Warto by było rozpatrzeć, pomyśleć, też zapytać się szanownych mieszkańców, czy nie byłoby złym pomysłem, żeby puścić właśnie też trasę Niepodległości, jakąś linię tutaj autobusową.
No chociaż jedną, bo na przykład jest ta trasa północna, tak, trasa generalska tak zwana, i tam autobusy jeżdżą. Co prawda jest ich niewiele, ale można dojechać. Natomiast no, po trasie Niepodległości nie jeździ ani jeden autobus i tak jak mówię, no, Ludzie z Nowego Miasta po to, żeby dojechać na Słoneczny Stok, linią 23 muszą tłuc się naprawdę godzinę.
To prawda i ze Starosielc też, żeby się przemieścić na przykład na Dolidy, to też jest ponadgodzinna podróż. Miasto od wielu lat nastawia się na to, żeby właśnie usprawnić komunikację miejską, po to, żeby mieszkańcy mogli się z samochodów przesiąść na autobus i też w dbałości o to, żeby o nasze środowisko, właśnie ten zamiar miał być pod tym kątem realizowany. Znaczy te komunikacja miała być bardziej usprawniona właśnie, żebyśmy jak najmniej zanieczyszczali środowisko i żebyśmy się przesiadali na miejską komunikację. Należałoby właśnie tutaj skomunikować bardziej Starosielce pod tym względem, bo za chwilę na obrzeżach Starosielc, na styku miasta właśnie, tutaj Krupnik, Porosłów, tworzy się nowe osiedle, które będzie docelowo miało 1000 mieszkańców. Więc to powoduje, że na wjazd tutaj do Białegostoku będzie jeszcze większy korek będzie się tworzył. I jest coraz bardziej tutaj też elewatorska ulica, coraz bardziej tutaj, zaraz Pani zobaczy, zakorkowana, więc tutaj no, problem będzie narastał.
A już jadą, jadą, jadą już.
Więc na pewno trzeba się na tym pochylić, żeby dodatkową linię utworzyć, ewentualnie żeby te, które są, to żeby miały dłuższą tą drogę, żeby może bardziej była przez inne jeszcze osiedla przejeżdżała ta linia autobusowa. Na pewno ludzie też się upominają o nocną komunikację, wracają do tego tematu.
Bo jest jeszcze sytuacja taka, kolej. Jest przystanek na Zielonych Wzgórzach i on powstał też z myślą, no oczywiście, żeby podróżnym tym, którzy korzystają z przejazdów kolejowych, było poręcznie, nie muszą jechać do dworca centralnego, ale na przykład tutaj. Ale już od kilku lat toczy się w Białymstoku dyskusja o kolei podmiejskiej, bo to by na przykład właśnie, mówię, no połączyło chociażby Nowe Miasto z Zielonymi Wzgórzami, bo jest przystanek kolejowy, a no jakby no teoretycznie można korzystać z takiego przyjazdu, ale gdyby to usprawnić właśnie na przykład połączyć z komunikacją miejską, to ja myślę, że więcej ludzi miałoby jakby nawet w świadomości, że wsiadam, jadę, wracam czymś innym albo gdzieś jadę dalej.
Rozmowa, tak. Na pewno ten pomysł warty jest rozważenia, bo jednakże Białystok jest mocno zagęszczonym miastem i z tego tytułu, że na obrzeżach miasta Białegostoku powstają nowe osiedla i tych mieszkańców na obrzeżach przybywa nam, ale którzy pracują i uczą się w mieście Białystok, na pewno będzie pod tym względem więcej. Więc na pewno warto pod tym kątem to rozważyć, tym bardziej, że w wielu miastach Polski funkcjonują takie koleje podmiejskie.
No to najbardziej rozbudowane jest na Śląsku, ale ja myślę, że może zwrócimy się po prostu do naszych Widzów, czytelników o to, że jeżeli mają jakieś pomysły na przykład o tym, jak usprawnić połączenie Starosielc z Białymstokiem, mimo że Starosielce są przecież osiedlem, tak, Białegostoku, ale być może ktoś ma pomysł na to, jak tutaj usprawnić, czy
Jak najbardziej. Nie tylko Starosielce, ale również inne osiedla, które są godne uwagi, żeby właśnie lepiej skomunikować, a mieszkańcy są praktykami, korzystają i z właśnie tej komunikacji miejskiej, i z naszych dróg codziennie, więc wiedzą, jakie ich problemy nurtują.
zachęcamy Państwa do tego, żeby właśnie zgłaszać się, bo to jest nasze wspólne miasto. Być może właśnie przyszłe władze, może zostaną te co obecne, wsłuchają się w głos mieszkańców, w Państwa pomysły, bo przecież to nasze miasto, trzeba je usprawniać, prawda? Ze mną była radna Katarzyna Siemieniuk, Agnieszka Siewiereniuk-Macierowska, portal internetowy Białystok. Dzień dobry Białystok, o się pomyliłam na koniec, ale to jest to dlatego, że jest zimno, wieje wiatr, jest luty. No i ta linia
A chciałoby się dużo powiedzieć, emocji dużo przy każdych takich sprawach.
z osiedla Starosielce. Dziękuję Państwu za uwagę.
Dziękujemy.